Słuchajcie, chłopaków jeszcze nie ma. Ja już się troszeczkę przygotowałem. A wej karpiu, jak to wej karpiu. Poniedziałek. Jedziemy na nockę. W tym roku postanowiliśmy, że będziemy wyskakiwać sobie na okoliczne wody raz na jakiś czas. Powiedzmy raz w miesiącu. No i tym razem padło na przystanek Bielawa, nasza perełka Mazowsza. Fajnie tam ostatnio się dzieje. Wydaje mi się, że ryba chyba wchodzi na tarło, co może być delikatnym problemem, ale nie dla nas. Priorytetowo liczy się tutaj spotkanko ze wszystkimi. Ja non stop w trasie, słuchajcie, przedwczoraj wróciłem. E, dzisiaj sklep, jutro sklep, poniedziałek, wtorek, czasem możecie mnie tu oczywiście złapać, Usypiskowa cztery, przypominam. A cała reszta, no zobaczymy, jak się wydarzy. Oczywiście wszystko dla was nagram. E, no i też są to małe zawody, nie warto tutaj powiedzieć, ale o tym też pewnie w trakcie. Do zgarnięcia są też fajne rzeczy, ale w ogóle nie o to chodzi, bynajmniej mi. E, szczerze to mam wyjebane w nagrody. Bardzo się cieszę, że mogę spędzić czas z ludźmi, e, a tak naprawdę z moją karpiową rodziną. E, I to jest dla mnie najważniejsze. A nagrody to jakiś tam bonus. Ryba, jak będzie złowiona, to też fajnie, aczkolwiek, no wiecie, ja jestem non-stop w trasie, non-stop na rybach, więc e, to nie, żebym był jakoś zmęczony, ale e, kolejna nocka. Strasznie tęsknię za moimi dziewczynami i tak naprawdę jak wracam, to się nie mogę na nie napatrzyć i to będzie kolejny raz, kiedy po prostu ich nie zobaczę, ale nie ma to znaczenia, tak jak mówię, to jest moja karpiowa rodzina, więc jedziemy na nockę. Chłopaki pewnie będą się przygotowywać dzisiaj na sklepie, ja może coś wam z tego pokażę. Ja musiałem przyjechać oczywiście o wiele wcześniej, przepakować cały samochód, ponieważ miałem totalny burdel Saigon po karpiowym Pucharze Polski, którego pewnie jeszcze nie widzieliście na kanale, który pewnie będę dopiero montował. Niestety zdarzyła się też rzecz, o której, no ja wam mówię o wszystkim, więc też wam powiem. Zdarzyła się rzecz dramatyczna. Oczywiście już kiedyś miałem problemy z komputerem, ale po raz kolejny niestety zdarzyło się tak, że pewnie mi wysadziło RAM. Niestety, ale mój render e, w dniu wczorajszym montowałem też film z wakacji e, dla dziewczyn. E, no i niestety mój render poszedł, nie wiem, dziesięć razy, jedenaście, już nie liczyłem. Nie tak jak trzeba było, wszystko się zacinało, cały komputer gasł. E, nie wiem, może jakiś specjalista od komputerów tutaj jest, to się wypisze w komentarzu, ale niestety nie byłem w stanie tego po prostu zrobić. Tak więc jedyne, co mi zostało, to nawkurwiać się. O, przyjechał właśnie boss, tak więc już powoli ekipa się zjeżdża, a my lecimy zaraz na ryby i mam nadzieję, że pokażemy wam kilka fajnych ryb, bo niestety biorą te małe, ale te duże też tam są. Bielawa to jest łowisko rzutowe, niedaleko Warszawy, dlatego właśnie tam jedziemy. Szybciutko po robocie, możecie dojechać i możecie połapać fajnych karpi i spędzić fajną nockę. Widzimy się na sklepie.
Z Łukaszem
Zobaczcie, znów się spotykamy, a ty co masz? Podążaj za marzeniami. No i wszystko. To o naszym wyjeździe dzisiejszym. Ale jeszcze zanim pojedziemy, stała się rzecz zajebista, bo w końcu jest dostawa wyczekiwana Imperiala. Pyk. O, tam Adamek.
Zamek zamiata.
Ejdem!
Ja idę sprzątam pety Łukasza.
<laughs> Kolejne palety na stanie. A my zaraz robimy losowanie.
Takie sklepowe, wiesz, i, i robimy losowanie, tak? Cykl zawodów mamy. Robimy jedną nockę w każdym miesiącu. Na Bielawie losujemy stanowiska i na koniec roku są nagrody, puchary.
I fagata.
No. A w nagrodę fagata na socjalu komuś.
Co robi?
Proszę bardzo.
Ja pierwszy nie, nawet nie ma.
Dobra, let's go.
Młodzież.
Rudy, Rudy ma szczęście.
Mogę być pierwszy.
Ale ty gdzie tu patrzysz, kurde?
Nie patrzę.
Rudy jest, naj...
Oznaczyliście coś?
Rudy jest najbrzydszy, to pasuje.
Nie.
Ja nie widziałem. Mam
No uwaga, Rudy ma dwójeczka.
dwójeczkę.
Ale super.
Good pack, good pack.
Adam.
Adam dupę wkładam.
Tak? No to fajnie się przedstawiłeś przed milionami widzów.
Rudy ma szczęście, ja ci powiem.
Uwaga.
Uwaga, uwaga, jedyneczka.
Oby.
Piątka.
Piątka.
Dobrze. Yy...
Dziadek.
Dziadzior?
Bartuś, dawaj, będziesz miał z dużej, najpierw młodzież cała.
Co?
Jedyneczka.
Oby. Siódemeczka.
Siódemeczka.
Pechowo.
Oj tam pechowo.
Dziadek. Dziadek, o, lewą ręką.
Jedynka, jedynka, jedynka.
Jedynkę. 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 Ja też bym chciał, żeby jedynkę miał.
Jedynka albo trójka, jedynka albo...
Jedynkę.
Jedynka. Proszę bardzo.
Leona.
Ty, ale wypowiedział to, mówił dziś. Czuję, że wylosujesz jedynkę.
Łukasz. Nie ma znaczenia.
Łukasz trójka.
Szóstka.
Szóstka.
O, dobrze, obok mnie.
Koło Bartka.
Ty za mnie losuj, ja to pierdolę.
No to trójka i czwórka.
Czy co została? Trójka i czwórka.
Nie wiem.
Petarda,
No to i tak obok siebie
Pierwszy...
ty, petarda.
siedzimy.
Pierwszy Adrian. Tylko tu jest jeden los. Pierwszy Adrian. Czwórka.
Czwóreczka, no i zajebiście.
No i petarda.
Obok mnie siedzisz?
No.
Zajebiście.
Ja w szoku jestem.
Artur trójka.
Dobrze, żeś trafił.
No i to.
Mówiłem. Kiedyś musi przyjść ten dzień, że macie
Po losowaniu, tak wygląda
Tak, tak,
szczęście.
losowanie.
tak, tak, tak. Może to jest szczęśliwy mój rok. Ja czy powinienem zacząć losować.
Ja ci powiem tak, wrócimy do tego tematu jutro rano.
Eee.
Zadowolony?
Pewnie, że tak.
Będzie dobrze?
Dwójeczka. Zobaczymy.
<laughs> Musi być.
Czas pokaże.
Będziesz siedział na schodach ujebany w jagodach.
<laughs> A kajak od tyłu to kajak.
Tak. Adam od tyłu.
To jest to.
<laughs>
Ale zobaczcie, przed losowaniem chciałem trójkę.
Daniel, co wylosowałeś?
One.
Wow.
One. Nie.
Artur teraz z taką kartką z tyłu powinien chodzić, co przez cały dzień z nią chodził.
Czego mi... Czego mnie?
Tak będzie.
A mydło wziąłeś? Wziąłem.
No to go, lecimy. Okej, let's go.
Co tu się dzieje? To jak droniarze jacyś. Mocna, mocna ekipa pod wyzwaniem. Dronobraniem. Słuchajcie, jesteśmy już na miejscówce. Nie pozostaje nic innego jak szybko się ogarnąć z matami, slingami, całą resztą i ruszać tam. Uff, dobra. Ale hot in here. Uff. Jest mega gorąco. Łapiemy po dwa kije. Siedzę na czwórce. Namierzyłem w tym przesmyku do szklarni. Na tym przesmyku jest jeden taki twardszy blat. Nie mam nawet jak za bardzo rzucać, bo te drzewa mi przeszkadzają. I obok jest drugi. Będę tam obawiał. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Podsypałem trochę. Myślę, że kilo wjechało. Jeszcze rzucę z dziesięć piętnaście kulek i styknie.
O której będą pierwsze brania?
No, też jestem ciekawy.
No, wydaje mi się, że w ciągu pół godziny.
No na pewno.
No, ktoś przykurwi to. Chcesz takiego tego wiśniówkę, tym barka?
Mogę się napić. Grazie. Ja myślę, że pierwsze branie będzie albo u Daniela, albo u Zynka. Na moje. A tam na zatoce ktoś siedział, czy nie?
Tak.
Coś mi Krzysiek mówi, że tutaj chcieli. O, u ciebie.
Ale to on wpływa w żyłkę, wiesz?
A możliwe, bo tak wyskoczył dziwnie. Jest pierwszy. Uuu, rudy spombuje.
Chyba nie też spróbować.
Amur?
No skąd mam wiedzieć, co to jest?
Widzę, jakoś idzie tak.
Dziwnie bardzo.
Brawo.
Najważniejsze, aby dziesięć plus, Adrianko.
Adrianko.
Adrianko. <laughs> Tak jak lubisz najbardziej.
Tak jest, Arturku. Co on tak idzie dziwnie? Uuu, uuu, uuu.
O.
Tak był amur w ogóle.
No mówię, tak dziwnie jakoś lekko idzie. Może mały karpel. Amur. O, ładny amur. Od razu widziałem po holu. O, tak. Chociaż... O kurwa, jak tu płytko jest normalnie. Ja je... <laughs>
Nagrałeś to?
Przecież ja to kurwa nie wierzę.
Pierwsza ryba z sezonu. Bielawa.
<laughs> Ja pierniczę. Słuchajcie, zdążyłem powiedzieć, że te fajne podbieraki są. O!
No ja, ja podbieraka nie wziąłem, powiem ci tak, no.
Posłuchaj, ja X sześć mam połamaną.
Gotta do my thing, running solo, no pack. Having nightmares where everything fade to black. I tell my girl, hold up, I'll be right back. Steady smoking out and then I make a dope track. Lopes on my face, stacking money bigger. Going through the race, making haters sicker. Get up off my case, only about figures. Gotta get it all, never slip through my fingers. Gotta get it all, never slip through my fingers.
piętnaście sześćset pięćdziesiąt. Dwa sześćset.
dwa pięćset pięćdziesiąt.
Czyli równo miał trzynaście kilogramów.
No. No ale wynik fajny. Tym bardziej, że zobaczcie, u Artura branie, a u mnie dosłownie z dwie minuty później też branie. Sytuacja jest bardzo rozwojowa. E, nie pamiętam na jakim etapie nagrywania, bo nie, nie mogę znaleźć tej czołówki. Bo to oczywiście się rozładowała. Sytuacja była taka, że udało mi się zrobić branie jedno z czwórki. Ryba równo dziesięć, tam sto, a dziesięć kilo. I posłuchajcie, o, będę miał, mam. I potem, o, i właśnie mam branie na żywo. To ty czy?
No ja właśnie rybę straciłem. Ale ty wyjąłeś. No, chyba nie będzie. Chociaż no. Sprawdzić warto. Musicie wybaczyć, że holu wam nie nagrałem. Ale wiązałem przypony. Rybka no dziewięć osiemset otarł się. Ale zobaczcie, jaki piękny, jaki długi. Jakie ma łuski piękne, jaki lampas. Zobaczcie to. Piękny ma te łuski. No, tak więc coś się udało. Kurwa. Czuła. Skończyłem gdzieś przed godziną trzecią. Dramat. W ogóle praktycznie nie żyję. Tyle ryb, że to jest tyle brań, że to jest koniec. Widzę, że rudzielec ma tylko jedną wędkę, nie wiem, o co chodzi. Ale... Ale podobno dziadek wszedł do gry. Mówię, że podobno dziadek wszedł do gry.
Podobno. Coś tam mam.
Z- zapraszam. Z- zapraszam.
A masz wagę?
Nie.
Nie masz wagi?
Nie.
Ja też.
To skąd wiesz, że ma dychę?
No tak, tak strzelam na oko już, wiesz. Przerobiłem tego cała noc. O drugiej skapitulowałem, powiedziałem nie. Finish.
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 O.
No to ja o drugiej trzydzieści skapitulowałem.
No nie, nie, powiedziałem, powiedziałem co, ty wrzucasz, jedzie.
Podobnie.
Ja już nie mam ciężarków, ja to zrzuciłem. Jest piętnaście ciężarków już. Od Zynia sześć, od Artura jeden. Dramat. Ryby tu jest za dużo.
Tak jak widzicie, można połowić. O, coś się podnosi. No tylko niestety Daniel miał problem tutaj z tym, co widzicie. Na jedynce macie taką czerwoną jakby, bojki czerwone, nie? To był chyba troszeczkę problem.
Aj. Tak, i one tak, co te większe ryby, to od razu tam się, może nie od razu, ale pakowały się za tą boję. Tam podobno jest przejście pod tą siatką, bo to jest siatka z tymi podpływakami, jest siatka. I one gdzieś się tam pod spód pakują. Także gdzieś dwie ryby zawinęły.
Aha. Aha.
Jedzie.
No właśnie to jest to, co widzicie.
Mhm.
Zdążyłem tylko przerzucić wędkę, jest od razu branie.
Mhm.
O. No nie, nie, nie jestem w stanie nic zrobić, nie? No i tak muszę iść po wagę, więc... Artur, weź wagę! No, przerzuciłem już branie, nie?
Słucham?
Już branie.
No dobrze, no.
No niedobrze, bo, bo trzeba zważyć rybę. Dobra. Fuck it. Nie chce mi się tam biec. No, u mnie też była krawędź. No i w nocy dziewięć osiemset.
dwanaście siedemdziesiąt siedem z workiem.
No.
No rób fotę teraz sobie tego.
No, poczekać trzeba.
Kilka słów?
<laughs> Po przerobieniu nie wiem jakiej ilości tutaj ryb. W końcu jakieś, jakaś ryba dziesięć kilo. O jest. I te muszki. Te muszki jest najgorsze, te muszki tutaj. O jest. Dobra, wypuszczamy i się pakujemy. Aż tam trochę pozawijał. Już pozawijał.
Grążelki poszedł?
A, już jest w grążelach. Kurde.
U, tak dość mocno nawet.
O, poszedł. O.
Może wyjdzie.
Co?
Może wyjdzie.
Nie na tą rękę. Piękna ryba. Mamy to. Tylko wagę jeszcze. Wiesz, trzy ryby stuknie po dychu, to już mi siedzi na plecach, dziad. Tak się z nią tacka.
Powiedz jeszcze raz.
W końcu wyrwałem tą rybę z tych liści. Stała, stała. Śmiałem rwać. Pyk, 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 wyszedł.
A mój siedemnaście czterysta, Jasiu.
Co? Ładny, ładny liść.
dziewiętnaście dziewięćset worków.
Piękny. Znaczy on też tak na granicy, nawet nie wiem, czy wiesz, ale...
Danielku,
Lepiej sprawdzić.
No.
ważymy komisyjnie, bo ty lubisz szatnię polewać workiem. Wodą w worki.
To się nazywa taktyczna rozgrywka. Tak. Powiedz, Daniel, że, powiedz, że chciałem być sławny. Może coś o złotej kulce.
Co?
Może coś o złotej kulce.
Big, big boila. O, uj, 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 uj. Heniuś. Nie mnie się to uspokój. Nie, one tu kondycję to mają.
To co, puszczasz go od razu, czy co?
No dawaj no.
Ale ty mów masz troszeczkę.
No, człowieku, ja to stąd idę.
Ja siedzę tu, dlatego założyłem ten kaszkiet, bo one mnie, one mnie zeżrą.
Bye bye, Daniel. Siedź sobie ze swoimi kolegami muszkami. Dawaj.
Ach. Myślałem, że będzie do wagi, ale nie jest do wagi. Taki oto niepełny, niepełne dziesięć. Wlazł w liście. Trochę poczekałem, poczekałem, już miałem rwać to wszystko. O,
Dobra.
miałem to rwać. Zacząłem ciągnąć i wyszedł z tych liści, także o, taki to bączek. Także tutaj duża kula, elit i to jeszcze moczone w, w skopanie. Słuchajcie, i to wszystko, jak już ta kulka taka mocno zadipowana, mączka Squid Liver. Naprawdę ono tam taką robotę i się to zrobiła. No tyle brań. Myślę, że wie, może nie tak dużo tych brań jak tych muszek, <laughs> ale też ich było dużo.
One mnie żrą żywcem właśnie po kostkach.
Tak jest.
Puszczamy Daniel i get move out.
Dokładnie. Elo, elo.
Ty, ja widzę je normalnie na, twoi, na twoich plecach na tle. Poszło!
Czarny koń?
Ryby ma, no. Chodź, Danielku, na szkolenie. Mówi, że dobrze, że koło Daniela siedzi, on te wszystkie ma, ma, małe karasie ściąga do siebie, a tutaj
Co tu się wydarzyło?
stanowisko numer dwa, Wiktor Heba, trzy ryby, chyba dziesięć plus.
Możliwe, ale nie.
Zaraz ważymy, sprawdzamy i to może być nowe P B Wiktora. Komisja sędziowska w składzie Artur Tyc i waga Roy Ben Heaton dokonają oficjalnego ważenia oto tego delikwenta. Dziewczyna dała buziaka na szczęście i zobacz, ryby łapiesz. Zobaczcie, szybka nocka, dwanaście godzin na Bielawie. Nie wiem, czy nawet kilo kulek tutaj zużyłem do nęcenia. Skopana, zalana in, in liquidem i posypana powderem. Żadnych przynętówek. Zanętówki zalałem wczoraj, obsypałem dobrze i je miałem na haku. Ta kulka bardzo fajnie kilka godzin w wodzie pracuje. Mm. osiem, dziewięć czy dziesięć brań. dwanaście godzin. Pod zawody, pod jakieś takie szybkie zasiadki, gdzie chcemy coś złapać. Rewelacyjna sprawa. To teraz w ogóle kurwa. Przypon, który od kilku lat mi się bardzo dobrze sprawdza na wszystkich właśnie łowiskach. Łamaniec. Na kółeczku tu bardzo szybko pracuje. No praktycznie ryba nie ma możliwości ani go wypiąć. No nie chcę mówić, że sto procent jest zacięć i holi do brzegu, bo tak, tak nigdy nie ma, ale naprawdę jego skuteczność jest ogromna. Tutaj mamy tutaj mamy
Potwierdzenie tego.
boom z kordy, crimpy i Illusion z Foxa. Bardzo dobry, mięciutki, super się układa, nigdy się nie plącze. Mamy sto procent pewności, że zawsze nam dobrze leży, do rzutu idealny. Do tego skopana na włosie dwudziestka czwórka i mamy idealny zestaw. No.
No te brania są tutaj cały czas, ale niestety nie udało się wyjąć ryby. No można powiedzieć, że od jedynki do czwórki cały czas coś się działo.
Był niezły dym. A ja z kolei z moją obietnicą wracam. Pokażę wam teraz po kolei stanowiska. Stanowisko numer cztery. U mnie to wyglądało w taki sposób. Po schodkach zobaczcie, jak tu się wszystko zmieniło. Dwie wędeczki, szybko na wiadereczku. Tam macie takie fajne grążele, one się kończą, są wyrwy dwie. No i w tych wyrwach w zasadzie jedna i początek grążeli. Stamtąd praktycznie wszystkie brania, jakie tylko były.